To, że panele winylowe są wodoodporne, to wiadomo, ale czy są wodoszczelne i nadają się na podłogę do łazienki?
No właśnie, kładłem już panele w łazience, film w zakładce i kilka osób miało wątpliwości, czy w nieuszczelnione łączenia paneli może dostać się woda. Sam zresztą też potrafię sobie to wyobrazić, bo jak znam życie, to woda zawsze znajdzie sobie drogę ujścia i dlatego robimy przecież uszczelnienia silikonami i fugami między płytkami, a przy panelach nie ma żadnych uszczelek ani uszczelniaczy.
Natomiast rozmawiałem z dwoma dużymi firmami, producentami paneli winylowych, Arbiton oraz Kronospan, i zapewniali mnie, że zamki paneli są wodoszczelne, trzeba tylko zachować kilka zasad prawidłowego montażu.
Po pierwsze, podłoga musi być igła, mucha nie siada, czyli najlepiej absolutna płaszczyzna pod kartkę papieru, żeby zamki nie miały możliwości pracować. Dopuszczalne jest maksymalne ugięcie pół milimetra, także naprawdę mikroskopijny zakres. Oprócz podłoża odpowiedni podkład. Oczywiście producenci mają swoje testowane podkłady i trzymać się najlepiej tego i nie kombinować. Podkłady są cienkie, mają wysoką odporność na nacisk, zaleca się minimum dwieście kilopaskali. Przykładowo podkłady Arbiton mają czterysta kilopaskali właśnie po to, by chronić połączenia paneli przed ugięciami. No i oczywiście ważna sprawa to prawidłowy montaż, to znaczy połączenie paneli bez szczelin. Tu z doświadczenia wiem, że te markowe trzymają się wymiarów i te łączenia przy zachowaniu wcześniejszych zasad wychodzą bezproblemowo. Przejdźmy do testu. Ja sprawdzę to na panelach Arbiton, które zostały mi z zeszłego roku z montażu w jodełkę. Układam je na płycie karton gips bez podkładu, myślę, że do testu jest zbędny. Postarałem się dobrze dobijać, choć prawda taka, że czasami są widoczne mikroszczeliny, jakby panele nie dolegały do siebie całkowicie, ale nie ma też co oczekiwać, że podłoga zleje się w całość i nie dostrzeżesz żadnego połączenia. Jest równiutko. Kolejna sprawa to uszczelnienie wokół podłogi. To jasne, że jeśli o to nie zadbamy, to woda dostanie się przy ścianach i nawet najlepsze zamki i połączenia nic nie pomogą. Do testu zrobiłem po prostu korytko z obrzeżem z listew podłogowych. Nie dbałem tu o estetykę, ale o szczelność, żeby nie było niespodzianek. Natomiast jak uszczelnić panel przy ścianie, zobaczysz wkrótce w innym filmie na głównym kanale.
Ok, jestem na drugi dzień, lejemy wodę.
Wlałem ze dwa litry wody i zostawiam na godzinkę.
Przyszedłem po godzinie i nie widzę żadnych przecieków. Spróbuję to przesunąć.
Ostrożnie przesuwam, miałem obawy, że mi się rozwali ta konstrukcja i jak widać płyta całkowicie sucha. Pierwszy test zdany na piątkę. Spróbuję teraz zaimprowizować krzywą podłogę. Podłożyłem kawałki paneli, na to z powrotem testowaną podłogę i uciskałem, starając się rozszczelnić zamki. Czuję, że podłoga wyraźnie się ugina. Zdjąłem i póki co nadal sucho.
To jeszcze jeden test, kawałek płyty kartonowo-gipsowej, jest ona dużo grubsza. Postaram się położyć ją gdzieś w tym miejscu, tam gdzie nie ma łączeń.
Obciążyłem z dwóch stron ciężarkami. Podłoga jest w tej chwili mocno wygięta, zostawiłem tak na kilka godzin. Odsunąłem i żadnego przecieku, także nawet przy ekstremalnych warunkach szczelność zachowana. Na koniec jeszcze trochę pobujałem, podłożyłem cegły, wyginałem na siłę, przeciek się nie pojawił, zamki nie puściły, woda uciekła dopiero po odklejeniu się listwy. Mnie osobiście ten test przekonał, bo raczej podchodziłem sceptycznie do szczelności paneli winylowych, no bo jak bez silikonów czy gumowych uszczelek i ma być szczelnie?
Choć zaznaczam, że test przeprowadziłem na jedynym rodzaju paneli, ale jeśli tylko producent zapewnia, że łączenia są szczelne, to bez obaw będę układał panele w łazience, oczywiście na równych podłogach. A według mnie ma to swoje uroki, bo układanie jest dużo szybsze i łatwiejsze, panele w wyglądzie są cieplejsze niż płytka, no i odchodzi spoinowanie, podłoga bez fug prezentuje się dużo ładniej. No ale oczywiście nie będę tu nikogo przekonywał do paneli, jeśli wolisz płytki, to połóż sobie płytki. Cześć!